O shit, ogon mamy i to taki dosyć sporawy. Wow, co to było w ogóle? Jakaś rakieta mi obok głowy przemknęła. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Traner, a dzisiaj kolejny odcinek z gry War Thunder. I dzisiaj nie będzie czołgów, będą za to samoloty. Czy będziemy się latali? Będziemy latali dzisiaj mig-15bis ISH. To jest samolot premium. Ja go zrobię na taki fajny polski trochę styl. Trochę bardziej nawet. Tylko trochę mi się te numerki tutaj nie zgadzają, to powinno być 0, a 3, albo jakiś numerek taki podwójny chyba, chociaż nie wiem, może trójka sama też jest. Co to za samolot? To jest samolot premium, kosztuje chyba 3,5 tysiąca złotych lwów. Ja tam sprzedałem po prostu pojazd z misji, który tam dostałem i kupiłem sobie ten samolot, który uważam za bardzo świetny zakup, gdyż jest genialny. Jego osiągi są następujące, tutaj widzicie. Daje sobie naprawdę nieźle radę. Jest szybki, zwinny i no ciśnie. Ale to musimy zobaczyć sami. Także zaczynajmy. Dobra, mapa, na której gramy, to jest Malta. Niestety mamy bardzo mało paliwa i bardzo mało amunicji. Nasze paliwa trochę mamy, więc wejścia, nie 8 minut. Za to mamy bardzo mało amunicji. Mamy tylko, nie wiem, 180 strzałów, coś takiego, nawet teraz nie pamiętam dobrze. Jest to strasznie mało. I niestety, no, jakoś sobie poradzimy, myślę. Nie będzie to idealnie, ale muszę strasznie pestkować. Muszę z bliska strzelać i mieć pewny strzał w zasadzie. Nie mam bardzo mało miejsca na błąd po prostu. Teraz będziemy lecieli sobie nisko, nabieramy prędkości. W pewnym momencie się będziemy wznosić. Można grać różnie. Można grać, od razu latuje się wrogów, można grać, że robi się tylko przeloty na wroga, się na pojedynczych. My sobie polecimy w centrum walki, pewnie spadniemy od razu, ale trudno. Mamy wiele prób. Tak się ślicznie ten samolot prezentuje. Pogoda taka średnia. Walczymy na Malcie. I lecimy przed nas. Ale przyjmuję strategię, że lecę prosto na wroga. Tutaj już się wrogowie jacyś zaświecili. 8 km, 15, 10. mig-15 przed nami, niemiecki. To też jest trochę zmodyfikowany MiG. Jak będzie czołówka, to to się może źle dla nas skończyć trochę. Nie wiem, czy lecieć po niego, czy nie. A polecimy sobie może po niego. Może nam się uda. Aj, prawie. Dawaj, lecimy po niego. Mamy znacznie mniejszą prędkość. Coś nam ucieka. O, nie wyrobimy się tak jak on. Przeciążenie jeszcze nas dopadło. Nie jakoś strasznie, ale trochę. O dobra, już mu siadamy z powrotem na ogonie. To dobrze. Oho.
Hita mamy na nim, hita kolejnego. A! Aircraft destroyed, ale pięknie. Dobrze, Szeniak, ale go zrobiliśmy. Ktoś jest tutaj jeszcze pod nami, nad nami, nie widzę nikogo, dobra. Za nami F-86, tutaj coś lata niedobrego. mig-15, kolejny. I Hunter, kurde, dużo ich tutaj. Nie zrobicie mi krzywdy! Ale ich tu lata. mig-15, dawaj, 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 na tego miga lecimy. Kurde, nie uda mi się go chyba dogonić. Za szybki jest. Ktoś mi goni? Chyba nikt mnie nie goni. Nie, nikt mnie nie goni, dobra. Spróbujemy sobie go hycnąć. Tak, musimy pestkować. No gdzie moje pociski lecą, ja się pytam. Przecież powinienem go trafić tak ślicznie. Już powinienem go tak ślicznie trafiać. No co jest? Dobra, ostrożniej z amunicją, bo... Kanon 8 tylko amunicji mi zostało, no to świetnie po prostu. Oho, chyba nas zrobił trochę. No, trochę nas zrobił. Chociaż... Może nie tak źle. Ciężka walka, dobra, odbijamy. Olać go. Wracamy do bazy. Mamy bardzo mało amunicji. Może kogoś jeszcze w drodze po prostu walniemy. Mam nadzieję, że mi nie siedzi na ogonie teraz. Oczywiście, że mi siedzi na ogonie. Ale raczej nie powinien nas złapać, bo jesteśmy szybsi od niego i to znacznie. Jak nas trafi, to będzie po prostu mistrzowski strzał. No ja mam za dużą prędkość, żeby coś teraz zrobić. Nie mamy sterowności praktycznie nad samolotem. No, odpuścił nam już. No właśnie. Lećmy do bazy, uzupełnijmy się i wracajmy do boju, bo to lepiej nam będzie się grać, jak będziemy mieli pełny magazynek, więc wracamy do bazy. No niestety tą walkę trochę przegrywamy, dlatego musimy szybko się polecić, zrearmować, żeby nas nikt nie dojechał na lotnisku. I potem spróbujemy powalczyć, aż marnie to widzę. Nam jakiś trade'ik poszedł. Nie, za wcześnie jeszcze, musimy mieć dużą prędkość. Prędkość musi nam znacznie spaść do 300 chociaż kilometrów na godzinę. Na razie zbyt duża. Jeszcze musimy ją wytracić znacznie. Jeszcze wytracić musimy ją. 400 za dużo. Dobra, 300. Wyciągajmy podwozie. To już ujdzie. Dobra, i lądujemy.
Cholera. Za ostre podejście trochę. Nie wiem, czy się wyrobimy na pasie. No właśnie. O Jezus Maria. Czy nam się coś rozwaliło? Breakuj, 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 breakuj. Nic się takiego nie stało w sumie. Będziemy żyć raczej. Chociaż nie wiem, jak przeżyjemy to tutaj, bo tu lecimy 100 na godzinę, a jesteśmy w polu. O Jezus, no właśnie, o tym tutaj mówię. Ajajajajaj. Dobra. Udało się. Czy nam to chyci jako lotnisko, czy nie? Tak, chyciło lotnisko. Dobra, 30 sekund do naprawy i lecimy zaraz znowu. Jesteśmy jednym z ostatnich samolotów. Jesteśmy w zasadzie ostatnim samolotem na 2, 4, 6, 7 samolotów. Także będzie wesoło, bo już pewnie lecą po nas. Mhm. 7 na 1. Kurde. Niedobrze. <laughs> Niedobrze. O rany. Nie wiem, jak to zrobimy, ale to będzie istne piekło, coś tak czuję. Już tu lecą. Dobra. Na maksa dawaj da przepustnica, już tu lecą. O nie, jest blisko, Hunter. Nie możemy w taki sposób umrzeć, nie w taki. Nie w taki sposób. Nie w taki sposób. Nie, proszę, tylko nie w taki sposób. Cholera, drugi już tu leci. Proszę, daj mi chociaż się podnieść, daj mi się chociaż podnieść, dobra. Niedobra, niedobra, nie, rozbiłem się przy starcie. Dobra. Już po nas jest. Jotrkę robimy. Koniec. Nie wiem, czemu mi się samolot nie podniósł, czemu mi nagle stanął. Może po prostu, że mnie uszkodzili. Nie wiem. O rany. A kolejna mapa, na jakiej zagramy, to Berlin. Ale Javelin jest duży. Patrzcie. Dwa razy ja po prostu. O, pierwszy jadę. Pięknie. Dobra. Od razu lecimy na nich. Więc w prawo. I prosto na nich niziutko lecimy od razu. Tak. Nada się. Dobra, prosto na nich lecimy, żeby zrobić im niespodziankę. Szybko, nisko ziemi, bez błędów. Dobra, lecimy na pełnej. Pod Berlin. Samolotów wroga jeszcze nie widzę żadnych. Mamy bardzo dużą prędkość. Hunter po lewej. Nie widzę żadnych innych wrogów tutaj. Na razie pewnie jakiś znajdzie. Dobra, róbmy sobie nawrotkę. O, właśnie, pięknie. O to chodziło. Piękny wjazd od boku im robimy. Teraz. Na którego by tu siąść? Który jest bliżej? Tamten jest bliżej chyba.
Aj, nie trafiłem, oczywiście. Przeciążenie za duże. Aj, kontrolę straciłem. Kurde. Odbijamy, odbijamy. O shit, ogon mamy i to taki dosyć sporawy. Wow, wow, co to było w ogóle? Jakaś rakieta mi obok głowy przemknęła. Ziomeczki, kochane moje, ziomeczkusie. Bardzo bym prosił was o wsparcie tutaj, bo strzelają do mnie i to tak... Missile, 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 missile! Ziomeczki, ziomeczki, ziomeczkusie. Serio? Rakiety wystrzeliwuję. No nie, o nie. Stamina. Kontrola. Ale jesteśmy obici trochę już, kurde. Ile na nas siedzi w ogóle? Trzech? Trzech na nas siedzi. Jeszcze to latamy, fajnie. Dobra. Wszyscy przelecieli. Ale ciągu nie mamy, silnik nam padł. Fajnie. No to by było na tyle. Pięknie się zaczęło, ale gorzej się kończy. No, na razie. Pa, pa. Smutek. Dobra, kolejna misja. Lecimy, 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 chłopoczki. Jaka mapa? Landing on Hokkaido. Dobra, lądujemy na Hokkaido. Może tym razem pójdzie nam lepiej. <laughs> Nie zostaniemy tak zrekceni jak ostatnio. Przez trzy samoloty. Szkoda, że naszych w okolicy w ogóle nie było. Gdzie byli wszyscy nasi? Dobra, spróbujemy tego Iła tam chycić, który leci. Ił-28. Trochę jest wysoko i daleko, ale może nam się uda. Czy on już zawraca? Chyba jeszcze nie. No nie, już chyba zrzucił i zawrócił. Ta. Oczywiście. Denerwuje mnie to, że bombowce mają szybszy start niż samoloty zwykłe. A, nie, nie zawrócił. On leci prosto na mnie. A nie! <laughs> Bez skrzydła mogę lecieć jeszcze przecież. Nie mogę, dobra. Dobra, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie koniecznie subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. Wkrótce będzie więcej odcinków. Zapraszam do oglądania i widzimy się już jutro w innej grze. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Wiem, że nie poszło dobrze, ale nie było też tak tragicznie. Mamy jednego fraga mamy, także nie jest źle chyba.